Cześć!
Cześć!
Zaglądnęłyśmy do sklepu Andżela. Znalazłyśmy trochę rzeczy.
Dosyć sporo, powiem Wam, fajnych, ciekawych wzorów, kolorów.
Rzeczy, których nie znajdziecie w sieciówkach.
Otóż to.
Dlatego, no, a kupujemy tam, przynajmniej ja kupuję tam nie po raz pierwszy, także ze zwrotami z niczym nigdy nie miałam problemów.
Ja się dowiedziałam o to od Ciebie, o tym sklepie. Mówi, a fajne rzeczy i faktycznie dużo różnych ciekawych rzeczy dla różnych stylów tak naprawdę. Że dziewczyny, co lubią różne rzeczy, tak naprawdę znajdą coś dla siebie.
A cena nie zabija. W dodatku część z tych ubrań jest produkowana w Polsce. Zresztą piszę to na metkach, także na tych metkach, na których znajdziemy, to Wam powiemy. Dużo rzeczy mają też w rozmiarze uniwersalnym. Będziemy mierzyły obydwie, to zobaczycie, jak ten rozmiar uniwersalny wypada na różnych sylwetkach.
Śmieję się, jak chodzi o uniwersalność, to wiecie, <laughs> to różnie wygląda.
<laughs> To bywa ciężko, ale zostańcie z nami, to zobaczycie, jak nam poszło.
Ze sklepu Andżela mam na sobie spodnie i sweterek. Spodnie 140 zł, bluzka 120, bluzeczka w rozmiarze one size z wełną i z akrylem. Natomiast spodnie są wykonane z wiskozy i poliestru. Dobrze mówię? Tak. I powiem Wam szczerze, że bardzo fajne spodnie. Natomiast mam ciemną bieliznę, <laughs> więc prześwituję. Natomiast fajna długość, bardzo mięciutkie, bardzo fajnie się układają, z wyższym stanem, zapinane na guziczek. Natomiast sweterek jest bardzo fajny, mięciutki. Nie gryzie, słuchajcie, nie gryzie. Spodnie nie mają kieszeni, także moja będzie zadowolona, bo nic tu nie przebija. Natomiast całość prezentuje się tak. Podoba mi się. Podoba mi się ten fiolet, podoba mi się ta biel. Złamana biel, bo biel, ale złamana.
U mnie na letnio, na biało-fioletowo, tak jak miała Edzia. I ten sweterek jest rzeczywiście bardzo przyjemny, ładnie się układa, ładnie się leje, tak bardzo się nie gniecie, także jest naprawdę spoko. Były jeszcze inne kolory, więc możecie sobie popatrzeć. Co do spodni, to uważam, że rozmiar jest dobry. Ja tu mam metkę wypchaną, <laughs> żeby jej nie było widać. Uważam, że rozmiar jest dobry i tak bardzo nie przebijają. Ja mam tą cielistą bieliznę w tym momencie na sobie, więc one jakoś tak bardzo się, ta bielizna tak bardzo się nie rzuca w oczy. Już Wam pokażę, jak przy moim wzroście. Uważam, że przy obcasach mniej więcej 7 cm, no to jeszcze ujdą, może się nie ubrudzą na ulicy.
Pod warunkiem, że założysz to nie deszczowy dzień.
A nowa, nowa. <laughs> Teraz u mnie koszulka, bluzka za 130 zł bodajże. Ona jest one size, bo tutaj się nie doszukałam rozmiaru, wykonana jest z poliestru, ale jest bardzo ciekawa i dlatego ją zamówiłyśmy. Ma piękne guziczki, tutaj falbanki. To jest zdecydowanie coś, czego tam nie widziałam w innych sklepach, dlatego się skusiłyśmy. Jest dosyć szeroka, mam ją tutaj wkasaną w spodnie i do tego spodnie. Mam rozmiar M. Kosztowały 150 zł, ale teraz na Andżela wyszła jakaś promocja 10%, oni tam często wrzucają promocje dodatkowe. Są tak jakby ubrudzone jaskrawą farbą i uważam, że to bardzo ładnie wygląda, im się bardzo podobają. Mają sporo elastanu, także się fajnie dopasowują do figury. Są naprawdę wygodne i ładne. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda w całości. Takie ciekawe coś. Powiem Wam szczerze, że miła odskocznia po tych wszystkich sieciówkach, które jednak robią tak wszystko bardziej szablonowo, a tutaj szał ciał.
Na mnie zestaw, który prezentowała już Wam Monia. Bluzeczka z falbankami. Ja mam pod spodem bluzkę czarną pod koszulek. I faktycznie przebijał się nawet Monia pytała, Monia przebija, faktycznie bardzo przebija. Ale widziałyście, ona miała podkoszulek w cielistym kolorze i fajnie to wyglądało. No, bluzka jest naprawdę taka nieszablonowa i to mocno nieszablonowa, bo i taki jakby żabłocik, no takie wiecie, falbanki.
Ten materiał też nie jest gładki.
No nie jest to takie. No trzeba się w tym lubić, ale ja wiem, ja znam dziewczyny, które po prostu w tym genialnie wyglądają i super, no po prostu, no fajnie, fajnie w tym wyglądają, jak już fajnie zestawią takimi rzeczami, to super. Natomiast spodnie są bardzo fajne. Spodnie są bardzo fajne i najciekawsze jest to, że ja właśnie jak mierzymy tą samą rzecz ja i Monia, to mamy porównanie, że jeżeli coś bardzo dobrze leży i na niej, i na mnie, i my się w tym wygodnie czujemy, to znaczy, że ta rzecz naprawdę jest tego warta, bo <laughs> naprawdę są wygodne. Wygodne, fajne, takie wiecie. No bardzo mi się podobają. Już Wam pokazuję. Zresztą dżinsy to mi się zawsze podobają, to słuchajcie. A jeszcze, tak, ja bardzo lubię.
Edzia lubi spodnie. <laughs>
Ja bardzo lubię spodnie, już Wam pokazuję, jak wyglądają. Wyglądają, fajne są. Bardzo fajne są, wygodne. Przez ten elastan, ale jednak muszą mieć troszkę tego elastanu, żeby były wygodne.
Mam na sobie teraz białą koszulę, wykonaną w 100% z bawełny, kosztowała 120 zł, mam rozmiar M. Jak widzicie, z takimi naszywkami. Ona jest bardzo cieniutka, także tutaj coś musi być na pewno pod spód. I materiał nie jest gładki, tylko taki jakby gnieciony.
Bardzo ładna. Bardzo ładna, to jest taki odcień bieli bardziej zimny, bo spodnie mają odcień bieli ciepły. Nie wiem, czy Wy to zobaczycie. Natomiast ja patrząc w lustro, to widzę, ja ją sobie zawiązałam, ale ona jest dosyć długa, więc można albo wkasać, albo zawiązać, jak tam wolicie. Natomiast też fajnie się sprawdzi latem jako taka narzutka, czy nawet na strój kąpielowy, to może bardzo fajnie wyglądać.
Teraz na mnie koszula, którą prezentowała Monia. Tak, miała w 100% rację, mówiąc, że potraktowałaby tą koszulę jako narzutkę, dlatego że jest po prostu no, prześwitująca. Widzicie, że ja rękę potrafię położyć, no i widać, wszystko odbija się. Natomiast taki fajny dodatek, taki wacie, to fajnie to wygląda. Już Wam pokazuję, jak wygląda na mnie. Aha, może wyciągnę Wam, żebyście też to widziała. Długość taka. Teraz na mnie koszula muślinowa za 100 zł. Ona jest bez rozmiaru, czyli one size dla każdej z nas, ale powiem Wam, że jest fajna. Ona jest wykonana w 100% z bawełny. Jest dosyć długa. Ja to bym potraktowała się jako taką narzutkę, jako coś takiego, wiecie, luźnego. Bardzo mi się podoba, bardzo miękki materiał. Jest ona tutaj rozpinana, już Wam powiem, dokąd jest długość. Może ona chyba ma być taka, aha, no. To długość jest dosyć krótka, no ale to, wiecie, ona fajnie wygląda właśnie podwiązana, wydaje mi się. Typowo taka na lato i wiecie co, no fajna jest.
Tak, zdecydowanie lepiej.
I wiem, że mieli też ją właśnie w różnych kolorach. Mieli ją w różnych kolorach, natomiast taka biała, fajna, fajna. Już Wam pokazuję, jak ona wygląda w całości. Lubię takie rzeczy, takie wiecie. Torebeczka. To.
Teraz na mnie muślinowa koszula. Bardzo fajna. Materiał jest właśnie taki gnieciony, strukturalny. I generalnie no, wygląda tak. Można ją faktycznie nosić gdzieś rozpiętą, gdzieś sobie podwiązać, paskiem spiąć, no cokolwiek z nią podziałać. Dla mnie typowo letnia, na taki już wieczór w lecie, jak jest jeszcze <laughs> bardzo ciepło. Idą wakacje, moje drogie.
Teraz mam na sobie bluzę za 130 zł, wykonaną w 100% z bawełny. Jest to taka dłuższa bluza. I powiem Wam, nie wiem, czy się nie skuszę właśnie na teraz, jeżeli jakąś bluzę będę sobie po prostu chciała zostawić, a szukam bluz, to no nie wiem, czy po prostu właśnie nie wybiorę coś takiego niestandardowego, tylko właśnie coś takiego, wiecie, innego. Ma zameczki, ona jest asymetryczna, z jakimś podszyciem. W sumie to podszycie, znaczy ja wiem, o co oni chcieli, że niby koszula wystaje może, czy coś. No tego, no tak chcieli, wiecie co. Zameczki są tutaj rozpinane.
Może jakby tutaj była troszkę taka, nie chcę użyć słowa, że grubsza, no bo wiecie, ale to by, dziewczyna to by fajnie może wyglądało, natomiast też nie jest źle. Powiem Wam, że mi się podoba. Podoba mi się ta bluza. W ogóle podobają mi się motywy, jak są kobiety albo jakieś twarze narysowane na jakieś nadruki, po prostu na bluzkach czy na bluzach. Także ta bluza wygląda tak. Fajnie, fajnie. A długość taka, wiecie, tych rękawów, że... Ale ja to tak bym... O, nie, słuchaj. Ja go taką mam narzutkę.
Teraz na mnie bluza, którą miała Edzia, rzeczywiście jest bardzo szeroka. Także no nie wiem, nie lubię aż tak szerokich ubrań, jest też dosyć długa. Akurat mam niefortunnie do <laughs> spodni, które uważam, że niespecjalnie pasują, ale sama w sobie nie jest zła. Buźki są. Widziałyście pewnie nasz haul z Zary, jeśli nie, to zapraszamy. Tam mamy właśnie dużo koszulek z takimi buźkami, więc buźki są po prostu na topie.
Co mnie bardzo cieszy.
Na mnie teraz cienka ramoneska. Mam rozmiar M, kosztowała 149,99. Jest cieniutka, ma odcień ciemny pudrowy róż. W każdym razie odcień bardzo ładny, mi się wydaje, że delikatnie wchodzi w fiolet, ale to wiecie, ja mogę mieć takie dziwne odczucia. Jest ładnie dopasowana, troszeczkę dłuższa, także nie tylko do tych wysokich stanów. Natomiast jeżeli macie coś tutaj no, bardzo krótkiego, to by dziwnie wyglądało, ale takiego w miarę, no to fajnie. Taka typowo letnia, bo to jest naprawdę cieniusieńki materiał, ale jest bardzo ładnie wykonana, bardzo przyjemna. No i ona tutaj trafia do mnie do rozważenia. Już Wam się tutaj rozepnę. Nie ma podszewki. No ale wiecie co, 150 zł w porównaniu z ochnikiem na przykład, no to wiadomo, że nie ma co wymagać, nie wiadomo jakiej jakości, natomiast jest naprawdę przyzwoita, jest naprawdę ładna.
Teraz na mnie różowa ramoneska. Powiem Wam, że jest bardzo przyjemna. Taka, o, ja to lubię ramoneski rozpięte. <laughs> Pewnie większość z Was. I już Wam pokazuję, jak wygląda. Długościowo jest ok. Fajny, fajny kolor. Podoba mi się, co mi się w niej bardzo podoba, że jest taka, wiecie, o, taka lejąca. Nie jest to taka sztywna, bo jak mamy te skórzane kurtki, no to one są jednak faktycznie troszkę takie mocniejsze. Długość rękawów jest fajna. No powiem Wam, że nie mam tu nic do zarzucenia. Co ja naprawdę jestem wymagająca, jeśli chodzi o takie, wiecie, narzutki.
Na mnie teraz długi płaszczyk alpaka. Powiem Wam szczerze, że jest za 260 zł, tak? Dobrze jeszcze pamiętam?
Tak, 260.
260.
Mhm.
Powiem Wam, zapinany na zatrzaski z nadrukiem misia, z kapturem. Już Wam pokazuję, jak z tyłu wygląda, z nadrukiem R, jak, nie wiem, jak rower, jak jeździć na rowerze. Z nadrukiem. Fajny, z kieszeniami. Powiem Wam, lubię takie rzeczy. Bardzo lubię takie rzeczy, dlatego że to są, wiecie, rzeczy, jak to mówię, wdziewasz i wychodzisz i nie trzeba się, tylko te zatrzaski troszkę tak mocniej chodzą. Natomiast rozpięty tak, no jest fajny. Ten płaszczyk jest fajny, jest taki bardzo mięciutki. No, ciekawa jestem, jak po praniu z takimi rzeczami, bo już mierzyłam coś takiego w Reserved.
Oj, wiesz co? Mi się wydaje, że czyszczenie chemiczne, bo to nie wiem, czy po praniu...
No.
Chociaż koc się pierze w sumie też o podobnej fakturze i żyje, nie?
No właśnie, no ale to wiesz, zastanawiam się, dawajcie znać, co, jak wy takie rzeczy traktujecie.
A po suszeniu to już chyba masakra.
Ja mierzyłam taką rzecz właśnie z Reserved, pamiętam taką pudełkową i też miałam ten materiał i nie zostawiam sobie tego, dlatego że ja po prostu się boję, co się z tym stanie później. Natomiast fason, wzór super.
Teraz na mnie ten, nie wiem, jak to nazwać, płaszczyk, który miała na sobie Edzia. On ma tutaj kapturek. Materiał jest bardzo przyjemny. Mówię Wam, jak taki przyjemny pledzik, kocyk. I już Wam prezentuję, jak na moim wzroście. Ten tył ma bardzo ciekawy. Także jest to coś naprawdę ciekawego.
No fajnie wygląda.
Jeszcze raz Wam tutaj tył zaprezentuję. Także jak lubicie rzeczy niestandardowe, które gdzieś tam się wyróżniają z tłumu, no to myślę, że to jest właśnie to. Na mnie teraz taki zestaw, nie zestaw, top za 60 zł wyprodukowany w Polsce. Mam rozmiar M i uważam, że powinien być rozmiar większy, bo tutaj strasznie ciśnie. Natomiast no nie wiem, czy się przekonam do tego typu rzeczy tam z dziurą na brzuchu. I mam do tego jeszcze spodnie dresowe, rozmiar S na M. I kosztowały 120 zł, coś takiego. I rozmiar jest dobry. One są z takiego grubszego dresu. Nie widzę tutaj metki, ale to będzie bawełna pewnie z poliestrem. Bardzo fajne. Akurat wzięłam beżowe. Już Wam pokazuję jak w całości.
Także no, spodnie mięsiste, fajnie. Top przebija tutaj ta część. Jest taka, no, wymaga cielistej bielizny.
Teraz na mnie dresowe spodnie, które już Monia Wam pokazywała. Ja się nie pokusiłam o przymiarkę góry, bo po prostu jest bardzo krótka. Ja uważam w ogóle, że Monia lepiej w takich rzeczach wygląda niż ja, więc wiecie co, bez sensu robić jakieś antyreklamy niektórych rzeczy. <laughs> Natomiast spodnie są fajne, dresowe. A czy co mi się na pewno podoba, że mają ściągacz w talii i ściągacz na dole. Bardzo lubię takie rzeczy właśnie, że nie są te spodnie takie, wiecie, dresowe, takie poflejskie, tylko takie właśnie spięte. Fajny kolor, fajny. Podoba mi się. Spodnie mi się bardzo podobają. Zresztą ja lubię takie spodnie i dresowe, i jeansowe, także akurat z tymi spodniami, żeby mi coś tam nie pasowało, no to muszę faktycznie jakoś nie leżeć. Ale nawet spoko. Na mnie teraz kurteczka parka, też w rozmiarze one size za 180 zł. No, rękawy. Powiem Wam, że jeśli chodzi o rękawy wiosenne, <laughs> już jeszcze wiosny nie ma, ja już o lecie myślę, to ja troszkę akceptuję, jak jest tak troszeczkę krócej, tak troszeczkę. Nie wiem, żeby tak całkiem, bo i tak gdzieś tam albo mam jakiś dłuższy sweter, który mi wystaje, albo coś innego, więc jest to akceptowalne, natomiast przy odzieży wierzchniej, no to wiadomo, nie. To już nie ma takiej, przy odzieży wierzchniej zimowej jakiejś, czy tam grubszej. Natomiast parka jest zapinana na guziki, jest z kieszeniami, jest też z stroczkiem, wiecie, w pasie i z kapturem, słuchajcie. Z kapturem fajnym, taką krateczkę. Coś takiego zupełnie innego, bo parki by się mogły kojarzyć, że są przeciwdeszczowe, z takiego bardziej odtalionowanego materiału, natomiast ta jeansowa fajna, też fajna. Taka, wiecie, już Wam pokazuję, jak wygląda. Fajna.
Teraz na mnie jeansowa parka. Także jak widzicie, parek bardzo dużo tym razem. Właśnie z kapturem, natomiast no nie wiem, coś tutaj na mojej sylwetce to ona nie leży najlepiej. Trzeba byłoby ją jakoś tam pokombinować i nosić w taki sposób, który nie zapewniałby mi żadnej ochrony przed chłodem. Także akurat dla mnie nie za bardzo. A takie przetarcia, co wygląda całkiem spoko. Więc jeżeli lubicie te kroje, to będziecie zadowoleni. Mam na sobie krótką ramoneskę beżową, rozmiar S, kosztowała niecałe 200 zł. Takie jest tutaj trochę, no, ala skóra, tak? Ale nie czuć jej niczym dziwnym, <laughs> także to jest naprawdę na plus. Jak widzicie, jest rzeczywiście króciutka, także do wyższych stanów. Już Wam się przejdę, bo zaraz Wam pokażę jeszcze, jaki ma myk.
Tutaj mamy zapinany pasek, ja go sobie zapięłam, żeby lepiej wyglądała. I jest rozpinana, ale macie dwa zamki oddzielne, w pełni funkcjonujące, więc możecie ją zapinać na tą stronę albo na tą stronę. Także bardzo ciekawe rozwiązanie, jak tam bardziej lubicie.
Słuchajcie, teraz rozmiar tej ramoneski w rozmiarze S jest za mała. No, jest ewidentnie na mnie za mała. Za ciasno mam tutaj w rękach i w ogóle tak, wiecie, tak się czuję ściśnięta. Natomiast kolor mi się podoba. Ja wolę, żeby troszkę dłuższe były, tylko że znowu przez ten pasek to można tutaj faktycznie zmniejszyć i nie odstaje, bo wiecie, o co mi chodzi, że nie lubię, jak te kurtki tak wyją. Wyją, takie są, wiecie. Natomiast kurtka, znaczy no, ramoneska fajna, fajna alternatywa ramonesek właśnie tych nieskórzanych dla osób, które zastanawiają się, czy chcą chodzić w tym tak często, czy nie chcą w tym chodzić, no to mniej kasy zapłacimy, a mamy coś fajnego, nie? Całość. Mam na sobie parkę za 279 zł w rozmiarze S. Bardzo podoba mi się połączenie tego beżu z tym czarnym odcieniem. Parka jest z wężaczem, ściągaczem w talii. U mnie wychodzi trochę wyżej niż talia. Są kieszenie, jest kaptur. Bardzo dużo tych naszywek ma i już Wam się odwracę z tyłu, jak to wygląda. Powiem Wam, że widziałam na zimę bardzo dużo kurtek właśnie z takimi tymi przeszyciami były modne. No nie wiem, no to jest też kwestia tego, czy lubicie podążać za modą, czy na przykład coś kupicie i zostanie z Wami. Natomiast wygodna jest. No może bym większą rozważała przez tą długość rękawów.
Na mnie teraz kolejna parka. Ona, nie wiem, to jest beż, ale taki jakiś wchodzący, nie wiem, taki przybrudzony beż, o, w ten sposób. Natomiast uważam, że jest bardzo ładna, też bardzo ciekawa. Coś takiego niezwykłego. To nie jest rękaw, tylko to jest kawałek po prostu tej parki. Już Wam pokazuję, jak u mnie się prezentuje.
Ale ten pada ściągacz dobrze?
Całkiem spoko.
Ściągacz?
Ściągacz mi wypada dobrze.
No właśnie, czyli może już.
Także jest spoko. Mam na sobie teraz miętową kamizelkę w rozmiarze S. Ona jest długa i ta mięta jest taka raczej rażąca. Boże, nie rozmiar S, tylko chyba uniwersalny, z czego pamiętam. Kosztowała około 200 zł. Ma kapturek. Ma kapturek, jeżeli lubicie kamizelki, jeżeli lubicie długie, obszerne kamizelki, to jest to coś dla Was.
Były też inne kolory, jeżeli nie jesteście zwolenniczkami mięty.
Teraz na mnie ta mocno uderzająca zielona kamizelka. Ja Wam powiem, że ja się wtedy niedobrze czuję w takich dużych rzeczach, natomiast ja wiem, że spośród nas zawsze są dziewczyny, które w takich rzeczach fajnie wyglądają. A nieraz narzekamy, że czymś źle wyglądamy, a później się okazuje, że jednak fajnie, więc wiecie. Ona jest też zapinana, powiem Wam tutaj, o, widzicie, że tutaj macie, o, ale jest zatrzask, więc nic Wam nie będzie odstawać, a na mnie prezentuje się tak. Plecy na pewno nam będzie ciepło. Mam teraz na sobie kolejną partię za 260 zł w rozmiarze one size z naszywkami, z kapturem, który jest nieodpinany. Ja ją tu mocno ściągłam, bo ona jest taka bardzo obszerna. Widzicie, że ona nawet nie ma, rękawy są dosyć szerokie. Ja Wam się rozwiążę, żebyście widziały, jak ona wygląda. To ona jest po prostu duża. Faktycznie duża, natomiast fajna do wystylizowania, fajna do ubrania. No na pewno nie przejdzie nikt koło Was obojętnie, bo słuchajcie, popatrzcie się, odwrócę Wam się. Co mam na myśli? Co mam na myśli, mówiąc, że nie przejdzie nikt koło Was obojętnie? To są naszywki, słuchajcie, z agrafkami. Z agrafkami, także macie możliwość odpięcia tych wszystkich elementów, przepięcia ich w inne miejsce. No jest fajna. Jak dla mnie mega instagramowa.
Teraz na mnie długa parka z doczepionymi elementami. Tak jak Edzia mówiła, możecie sobie je podczepiać albo poprzemieszczać, jeżeli takich rzeczy nie lubicie. Zaraz zobaczycie, że przy 1,60 m to ona jest rzeczywiście bardzo długa. Natomiast jest lekka i ten materiał jest bardzo przyjemny. Generalnie mi się podoba. Już Wam pokazuję, jak przy mojej sylwetce. No tył jest przeciekawy.
Teraz na mnie przejściowa kurteczka one size, około 200 zł. Już Wam powiem, ona jest zapinana na zamek, tylko ona nie jest zapinana na zamek do samej góry, tylko widzicie, macie taki kołnierz, który jest wywinięty z jakimś wzorem geometrycznym. Natomiast zameczek jest tylko tu i są zatrzaski, bo ona ma robić może za bardzo jak marynarkę puchową, tak bym to może bardziej określiła, związaniem w talii, kieszeniami. To jest taka kurteczka przejściowa, tyle że ja bym tutaj coś musiała mieć, albo jakiś golf, albo coś takiego, żeby nie ten, chyba żebyśmy sobie to jakoś tak założyły.
O, wiecie, jak chłodniej, to można byłoby pokombinować.
Jak chłodniej.
Już Wam pokazuję, jak wyglądam.
Teraz na mnie kurtka ze wzorem, takim iście greckim. Uważam, że jest całkiem fajna.
No i tu mamy skojarzenia, ja geometria, ty.
Tak, każdy ma coś swojego. Natomiast tak, rękaw jest na mnie ciut za duży. My tutaj specjalnie mierzymy te same rozmiary, bo obydwie się jakoś nie wciskamy, ale jak widzicie, różnie leżą w zależności od wzrostu i od figury. Dosyć szeleści, przyznam.
Mam na sobie spodenki w rozmiarze one size za 80 zł. I one są raczej sztucznawe, bardzo sztucznawe, bo fajny mają kolor, fajnie, że ta klatka jest taka dosyć duża. Nie podoba mi się, jak to się tutaj u mnie układa. Nie wiem, czy tak są uszyte, że tak wiecie. No nie podoba mi się.
One tak nie są też zaprasowane, tylko tak, no nie wiem.
Coś mi tu nie bardzo, wiecie, co tak jakoś leży. Już Wam pokażę, mają kieszonki, ale już Wam pokażę, jak ja w nich wyglądam. Może Monia będzie wyglądała lepiej.
Wątpię.
No nie wiadomo, z gumką z tyłu. Fajnie, że regulowane czy coś, to, ale znaczy przez tą gumkę, że możemy, wiecie, to co, założyć, zjeść coś więcej niż tylko marny obiadzik. Ale nie wiem, coś mi się tu nie podoba. Nie do końca.
Teraz na mnie szorty, które Edzi się nie podobały i mi się również nie podobają i również nie leżą. Tutaj tego materiału jest za dużo, także muszę je dosyć mocno związywać. No i no ocencie same, jak się to układa.
No nie, to się nie układa. To jest coś
No wiecie, na modelkach, jak ona tam ładnie stanie, coś tego, to wygląda fajnie. Natomiast no, pozycja na co dzień to jest raczej taka niezdjęciowa <laughs> i nie wyglądają zbyt rewelacyjnie.
A tam do tego były marynarki.
Tak, marynarki i chyba długie spodnie jeszcze. Co myślicie o tej kolekcji? Co myślicie też o okryciach wierzchnich, bo było ich całkiem sporo. Wiecie, idzie wiosna, już zrzucamy te grube kurtki. No i tak nas tam zaciekawiło parę rzeczy takich cieńszych troszkę, na przykład to.
I co myślicie o rozmiarach typu uniwersalnym? Czy tak?
Tak, jak to?
Wiecie, różnie to wyglądało w naszych przypadkach, więc
Czasami uniwersalny to jest S na M, tak?
tak. Albo S na XL uniwersalny.
Albo na XS, albo XL na XXL.
No.
I jakby, no nie wiem, to jest...
Nie wiem, po prostu nie bardzo się w tym przy tym odnajduję. Aczkolwiek jak są też te rozmiarówki, wiecie, 38, 40, to też tak jest, że jakieś połówki powinni robić jak w butach nieraz.
No, <laughs> to tak.
Słuchajcie, albo węższa w talii, szersza w biodrach, z większym biustem, z mniejszym.
Tak, z taką personalizacją.
Słuchajcie, to jest dobre, niezły pomysł. Dobra, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.
Pa!